Cześć, cześć, witajcie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać coś, co zrobiłam w prezencie ślubnym dla młodych. Ślubnym, bo wesela nie będzie. Czasy mamy takie, jakie mamy. No i zastanawiałam się długo, jak im to osłodzić. Co mogę zrobić tak, żeby im się spodobało. Miała być jakaś nietypowa kartka, ale gdy w Actionie zobaczyłam płótno w kształcie serca, to stwierdziłam, że to jest to. Ja tak z mix mediami tak średnio. Zwykle w mojej wyobraźni wygląda to dużo lepiej <laughs> niż na żywo. Dlatego pomyślałam, że może pan młody się nie obrazi, jeżeli pójdziemy w róże. Ale wiecie, z różami, jeśli jest coś różowego, to jest dużo, dużo większa szansa, że mi to wyjdzie <laughs> i będzie akceptowalne. Także, tak jak powiedziałam, płótno jest z Action, jest troszeczkę też kwiatków z Actiona, ale jakby głównie są to kwiatki z Paper Heaven, z kolekcji Rajska Jabłoń bodajże. No i powiem szczerze, że jestem z tego bardzo dumna, bo udało mi się dużo rzeczy tutaj poupychać i całość mi się całkiem, całkiem podoba. Tutaj jest miejsce na zdjęcie. Będą mogli sobie swoje zdjęcie ślubne 9 na 13 tutaj wsadzić. Pod tymi kwiatkami się zmieści bez problemu. Zostanie jeszcze taka różowa ramka dookoła. No, mam nadzieję, że będą z tego zadowoleni i chociaż trochę <laughs> im to wynagrodzi cały ten niefajny, pandemiczny ślub. <laughs> Wiecie co, podoba mi się to na tyle, że pomyślałam, że Wam też może się spodobać i może chcielibyście zrobić coś podobnego ze mną na warsztatach, na przykład na Dzień Matki. Myślę, że takie serce, nawet właśnie różowe, zadowoliłoby mamę i zachwyciło. Myślę, że moją na pewno. <laughs> Może jej, w sumie tak, mogę jej zrobić drugi. Niekoniecznie będzie to mix media, na przykład tutaj na tyle, ale papier, bo wiecie, trudno przygotować kity warsztatowe, dając, no nie wiem, różne media, no słoiczek, no to za dużo, a bez sensu też by jakby przepłacać.
No, natomiast jeśli byście mieli ochotę, to dajcie znać. Mnie to zainspirowało i myślę, że będę coś organizować, także mówię, jeśli byście chcieli, to chciały, to dajcie znać w komentarzu i będę się ogłaszać i odzywać do Was. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę dzisiaj. Życzę Wam przemiłego dnia i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!